Cześć, witam Was na kolejnym filmie z gry Forge of Empires. Dzisiaj omówimy sobie perłę, która się nazywa Katedra Akwizgrańska. Jest to, tu mamy krótki opis. Katedra Akwizgrańska, zwana też Katedrą Imperialną, została ufundowana przez Karola Wielkiego i uczyniła Akwizgran centrum jego imperium. Rodzaj to perła architektury, epoka wczesne średniowiecze, potrzebuje zwykłej ulicy, nie autostrady. Wielkość dość duża, bo cztery na sześć. Koszt budowy mniejszy niż w przypadku wieży Galaty, którą omawialiśmy kilka dni temu. osiemdziesiąt miedzi, osiemdziesiąt złota, dużo granitu, sto sześćdziesiąt, trzeba się przygotować i zebrać ten granit. Dużo miodu, bo sto dwadzieścia i mało, dość, dość mało alabastru, bo tylko sześćdziesiąt. Produkcja monet, czyli produkuje monety, na początku może to się przydać. I najważniejszy bonus, czyli premia do umiejętności militarnych, daje nam procent do ataku i jednostki atakujące mają zwiększone wartości ataku i obrony o określony procent. Na pierwszy poziom wymaga no, więcej niż wieża Galaty, bo wieża Galaty wymagała ledwo dwadzieścia punktów rozwoju, ona jest droższa, droższa i wymaga już pięćdziesiąt punktów. Daje dość dużo punktów rankingowych, bo aż dwa tysiące siedemset czterdzieści, no dużo. dwa tysiące sześćset dziesięć monet. Na początku to jest dużo więcej niż domki i się opłaca postawić tą katedrę akwizgrańską, nawet dla samych monet. I daje też trzy procent do ataku, czyli jednostki są o trzy procent silniejsze. Na początku może się wydawać, że to mało, ale już na dziesiątym poziomie daje tyle tych, tych punktów rankingowych, czterdzieści sześć tysięcy to strasznie dużo. Do tego osiemnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt monet. Monet, monet, monet wam z katedrą akwizgrańską nie zabraknie. Oraz o ile jesteście w, we wczesnych epokach, bo jak przelecz-, prze-, przelecieliście do Wenus, no to, no to, no to będzie dla was mało, no ale mówię o początkujących graczy. Epoka żelaza, wczesne średniowiecze, rozkwit średniowiecza, jesień. Nawet dla mnie w epoce kolonialnej e, jest to na, nadal dużo. E, procent do ataku trzydzieści, czyli dziesięć razy więcej, każdym poziomem trzy procent więcej. No ale szczęście też nie trwa długo, bo to tylko od poziomu pierwszego do dziesiątego. Już na osiemdziesiątym, zobaczmy sobie, na osiemdziesiątym. Jest to sześćdziesiąt pięć procent do ataku, czyli przez tyle poziomu zwiększyło się o dwadzieścia pięć procent, czyli prawie dwa razy więcej, no już nie licząc tych pięciu. Daje strasznie dużo, bo aż milion siedemset pięćdziesiąt pięć punktów rankingowych, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt, bardzo dużo monet, nawet i w wysokich epokach będzie to dobry wynik. Mało punktów rozwoju, jak się robi z blokiem. No więc bardzo fajna perła, polecam na początek. No i co? No i zapraszam na kolejne filmy. Mówił Kamil, cześć.